Dziś przedstawię panoramę z Popradu. Po raz pierwszy spojrzymy zatem na Tatry z południowego wschodu. Sam Poprad leży wprawdzie na Spiszu, ale omawianie zacznę od wznoszących się nad Liptowem Tatr Zachodnich. I tak horyzont zamyka nam masyw Barańca, trzeciego najwyższego szczytu Tatr Zachodnich o wysokości dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Nieco bliżej mamy z kolei Bystrą, najwyższą w tej części Tatr, dwa tysiące dwieście czterdzieści osiem metrów nad poziomem morza, od której odbiegają dwa ramiona w kierunku Zadniej Kopy i Kotłowej. Teraz przenieśmy się w Tatry Wysokie. Rozpocznę od Krywania, którego sylwetkę łatwo rozpoznać po nieco zakrzywionym wierzchołku. Przed Krywaniem mamy grań Solisk, która kulminuje w Wielkim Solisku. Przed nią jest natomiast grań Baszt. Tutaj na wyszczególnienie zasługują Skrajna Baszta, Mała Baszta, Pośrednia Baszta oraz Szatan. Grań Baszt stanowi południowo-zachodnie otoczenie Doliny Mięguszowieckiej. Po jej wschodniej stronie widzimy masyw Kończystej. Poza samą Kończystą w grani, która odchodzi od będącego w grani głównej Tatr Zmarzłego szczytu, znajduje się także Stwolska Turnia, Pośrednia i Mała Kończysta. Na lewo od Kończystej za Stwolską Przełęczą jest Tępa, nieco dalej Klin. Przed Kończystą jest Dolina Batyżowiecka, a bardziej na prawo Gerlach, najwyższy szczyt Tatr, o wysokości dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Przyjrzyjmy się jednak przede wszystkim ciekawej formacji będącej dziełem rzeźbotwórczej pracy lodowców. Ze względu na jej położenie do tej pory nie mieliśmy okazji podczas omawiania panoram zobaczenia tego miejsca. Mam na myśli Gerlachowski Kocioł, który jest typowym kotłem polodowcowym, jednym z najładniej wykształconych w Tatrach. Kolejnym istotnym miejscem w panoramie jest Dolina Wielicka, wraz z niewybitnym Wielickim Szczytem, leżącym ponad przełęczą Polski Grzebień. Polski Grzebień jest miejscem popularnym wśród turystów, ponieważ można dostać się w to miejsce od Łysej Polany i dalej kontynuować wycieczkę na Małą Wysoką. Na prawo od Doliny Wielickiej jest Staroleśny Szczyt, niewielka Dolina Sławkowska oraz Sławkowski Szczyt. Za Sławkowskim jest Dolina Zimnej Wody, a w jej środku pośrednia grań, która łączy się z małym lodowym szczytem, będącym w grani głównej Tatr. Ten skalny masyw nad kilkunastopiętrowym blokiem to grań odbiegająca od Wyżniego Baraniego Zwornika, poprzez Baranie Rogi, Durny Szczyt na Łomnicę, drugi co do wysokości szczyt Tatr, mający dwa tysiące sześćset trzydzieści cztery metry nad poziomem morza.
Z Łomnicy grań kieruje się bardziej na północ. Z tego miejsca możemy zobaczyć fragment grani Wideł, Kieżmarski Szczyt, Huncowski Szczyt oraz Rakuską Czubę. Na samym końcu omawianej grani jest zalesiona Rakuska Czubka. Od północy horyzont zamyka nam wschodnia część Tatr Bielskich, a ściślej mówiąc grań Jatek oraz Bujaczy Wierch. Od Bujaczego Wierchu odbiegają dwa ramiona, w kierunku Steżek oraz Koziego Grzbietu, na którym zakończę omawianie panoramy.